Jednym z niebezpieczeństw w naszym życiu duchowym jest budowanie wiary na emocjach. Emocje oczywiście są ważne, są integracyjną częścią naszego życia, ale musimy uważać i sprawdzać, czy czasami nie budujemy naszej wiary tylko na emocjach, na pozytywnych odczuciach, jakiejś euforii, radości, która przytrafia nam się na różnego rodzaju spotkaniach modlitewnych, rekolekcjach czy na pielgrzymce. Budowanie swojej wiary tylko na tej cienkiej płaszczyźnie emocji jest bardzo powierzchowne i bardzo niebezpieczne, ponieważ w życiu każdego człowieka przychodzą smutniejsze chwile, a czasami naprawdę bardzo trudne sytuacje trwające miesiącami, a może i nawet latami. I wtedy taka nasza wiara zbudowana tylko na emocjach runie, niczym ten ewangeliczny domek wybudowany na piasku. Dlatego tak ważne jest, byśmy umieli się modlić, odnajdywać Pana Boga w naszej codzienności, żebyśmy umieli budować z Nim relacje także w smutku, także w trudzie, także w takiej monotonii życia codziennego.